Pokój.
I dobro. Piąta niedziela Wielkiego Postu. Coraz większymi krokami zbliżamy się do światła nocy paschalnej i dzisiaj podczas tej piątej niedzieli usłyszymy słowo, które też będzie miało wymiar bardzo paschalny. Tradycyjnie podczas piątej niedzieli Wielkiego Postu Kościół, liturgia rzymska przewiduje fragment Ewangelię, jedenasty rozdział Ewangelii Janowej, a więc wskrzeszenie Łazarza. Jednak ponieważ mamy rok B, najprawdopodobniej usłyszymy na liturgii podczas tej niedzieli fragment z rozdziału dwunastego Ewangelii Janowej, kiedy to Jezus rzeczywiście zapowiada już swoje uwielbienie przez śmierć, a więc swoją tajemnicę paschalną. Jednak najpierw sięgnijmy, zanim do tego fragmentu dojdziemy, sięgnijmy do pierwszego czytania, które też pokazuje nam bardzo ważny etap na drodze historii zbawienia, którą Pan Bóg prowadził swój lud przez całe wieki, po to, aby w pełni czasów to objawienie nabrało swoich pełnych kolorów właśnie w objawieniu Chrystusa, Jego tajemnicy paschalnej. Oto pierwsze czytanie, tym razem wzięte jest z proroka Jeremiasza. Wielki prorok, jeden z czterech wielkich proroków, ale wielki też dlatego, że on właśnie był prorokiem, który przygotował naród wybrany na największą katastrofę, tragedię narodową, ale też religijną, mianowicie na najazd Babilończyków, niewolę babilońską, zburzenie świątyni, Jerozolimy, Świętego Miasta i tak dalej. Dzięki przepowiadaniu Jeremiasza ludzie mogli później niejako otrząsnąć się z tej tragedii i wejść w nową fazę religii objawionej. Jednak sam Jeremiasz głosił w Jerozolimie. To wszystko spotykało go również nieszczęście i prześladowania. Może zapytajmy od razu, co się stało z Jeremiaszem po tej tragedii, którą było zburzenie, zniszczenie Jerozolimy, zburzenie świątyni jerozolimskiej, czy konkretnie dokąd został wzięty Jeremiasz po upadku Jerozolimy. Może A. Do Babilonii,
Może B. Do Egiptu?
a może C. Do Libanu. Na końcu się przekonamy. Fragment, który przewidziany jest na tę niedzielę, to jest bardzo słynny, a może nawet najsłynniejszy fragment z całego proroka Jeremiasza z rozdziału trzydziestego pierwszego. Te wersety, które są nazwane nie bez powodu duchowym szczytem objawienia proroka Jeremiasza, ponieważ oto prorok Jeremiasz w imieniu Boga prorokuje, że Bóg zamierza zawrzeć ze swoim ludem przymierze, ale już nie takie przymierze, jakie zawarł wcześniej ze swoim narodem przez Mojżesza na górze Synaj, ale oto zapowiada nowe przymierze. Nowe przymierze, a więc przymierze, które będzie inne od tych poprzednich. Przypomnijmy, przez ten Wielki Post niejako pewnym spektrum, w tym takim spektrum widzieliśmy w pierwszych czytaniach poszczególne fazy, etapy historii zbawienia. Najpierw widzieliśmy Noego, Abrahama, Mojżesza, a w zeszłym tygodniu widzieliśmy, że to przymierze mojżeszowe nie było zachowane i zapowiedź tragedii narodowej, którą dzisiaj widzimy u Jeremiasza bardzo żywą i aktualną. Tymczasem Jeremiasz, pomimo tej całej tragedii, pomimo tego, że to przymierze zawarte z Mojżeszem nie było przestrzegane i właściwie się nie udało, tak można powiedzieć, mówi: oto ja, mówi Pan, zawieram z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie przymierze, które zawarłem z ich przodkami, gdy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To przymierze złamali, mimo że, mimo że byłem ich władcą. A więc nie udało się. W jakimś sensie to przymierze zewnętrzne, te nakazy zewnętrzne nie poskutkowały, bo człowiek w sercu się nie zmienił i pomimo tego, że Bóg dał dekalog wolności, prawo, które miało strzec wolności człowieka, człowiek tego nie respektował i znów popada w niewolę, tym razem babilońską. Dlatego mówi Bóg: lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, wyrocznia Pana. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa, wypiszę na ich sercach, będą, będę im Bogiem, oni zaś będą mi ludem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego: poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego mnie poznają, wyrocznia Pana. Zasadnicza nowość, którą tutaj Bóg przez Jeremiasza objawia, zasadnicza nowość tego nowego przymierza polega na tym, że nie będzie ono już zewnętrzne. To nie będą jakieś przepisy, zasady, które przyjdą z zewnątrz po to, aby je zachować, aby ich przestrzegać, ale będzie to prawo, a więc jakaś nowa rzeczywistość zapisana w sercu człowieka, niejako włożona. Serce, pamiętamy, w językach semickich, w myśli biblijnej jest centrum dowodzenia niejako w człowieku, gdzie są, znajdują się myśli, również projekty, wyobraźnia, wspomnienia, decyzje. A więc wypisać nowe prawo w sercu to jakby dać, włożyć do głowy, niejako tak byśmy dzisiaj powiedzieli naszym językiem, włożyć do głowy, że człowiek nagle patrzy inaczej, postrzega rzeczywistość inaczej, właśnie sercem, postrzega rzeczywistość według Bożych kategorii. Czasami mówimy, że ktoś coś robi z serca, a ktoś inny robi tylko, aby zrobić zewnętrznie. Widzimy różnicę. Nawet można robić zewnętrznie to samo, wykonywać ten sam, taką samą postawę przyjmować zewnętrzną, ale jeśli ona wynika z serca, zupełnie inaczej się przekłada na przeżywanie. I Bóg mówi, to nowe przymierze będzie polegało na tym, że wypiszę w sercach ludzkich to moje prawo, oni będą rzeczywiście moim ludem, a ja będę rzeczywiście ich Bogiem i rzeczywiście wtedy przebaczę im grzechy. To nowe przymierze, jak wiemy, jest później zawarte w pełni i ostatecznie zrealizowane w Chrystusie, krwią Chrystusa, dlatego podczas każdej Eucharystii powtarzamy, kapłan podczas konsekracji powtarza, to jest krew nowego i wiecznego przymierza. To jest to właśnie nowe przymierze, które już zapowiedział na ponad pięć, pięć wieków przed Chrystusem Jeremiasz, a które zrealizowało się w tajemnicy paschalnej naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Bardzo spodobała mi się ta obietnica, którą Bóg daje przez Jeremiasza. Nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, mówi Pan. Taka piękna perspektywa przyszłości, piękna i dobra nowina, że wszyscy będą znali Pana Boga. Ale potem pomyślałem sobie, to co ja będę robił? Czy będę jakimś bezrobotnym kapłanem, czy będę bezrobotnym, jeśli chodzi o kwestię ewangelizacji, bo skoro wszyscy już będą znali i nie będą się pouczali, to czy faktycznie będzie jeszcze ewangelizacja? Oczywiście to jest tylko w warstwie pewnych zastanowień się, bo przecież msza święta jest i przychodzić uwielbiać Boga można. Msza święta jest po to, żeby Mu dziękować, po to, żeby tutaj włączać te nasze codzienne ofiary w tą ofiarę Chrystusa. Ale niemniej ta perspektywa, o której mówi dzisiaj prorok Jeremiasz, o czym wspominał już brat Paweł, jest bardzo ważna, żebyśmy zobaczyli, że to, co daje Bóg, może być albo zewnętrzne, albo wewnętrzne. Słyszeliśmy już podczas tego Wielkiego Postu o tym przymierzu, które zawarł Bóg z ludem Izraela przez Mojżesza. Rozczytywaliśmy ten dekalog, którego dał Pan Bóg, i pamiętamy, że on był na tych kamiennych tablicach. Od Boga dany, ale był na kamiennych tablicach. I Pan Bóg widzi, że dla ludzi to jest za mało. Ten, który daje te prawa, jest dobry, same prawa są dobre, ale potem pozostaje kwestia przyjęcia, zrozumienia i zastosowania. I Bóg widzi, że na tym etapie pojawia się jakaś trudność. Dlatego ten kolejny krok i kolejna obietnica, że teraz to prawo będzie w głębi ich jestestwa. Właśnie to jestestwo, byśmy powiedzieli, no to, co jest dla nas najcenniejsze, najcenniejsze, to, co tworzy nas, właśnie tym, kim jesteśmy, co sprawia, że jesteśmy ludźmi, że jesteśmy dziećmi Bożymi, że przez Boga jesteśmy stworzeni. Ta głębia jestestwa, jestestwa zostanie napełniona tym prawem i będzie na naszych sercach. Nawet modlimy się dzisiaj w Psalmie pięćdziesiątym pierwszym: Stwórz, Boże, we mnie serce czyste, odnów we mnie moc ducha. Właśnie ta prośba wielokrotnie wyrażana na kartach Pisma Świętego. Wspaniale mówi to również prorok Ezechiel, że wezmę serce kamienne, a dam wam serce nowe, serce żywe. Taką obietnicę daje Bóg. A mówiąc językiem współczesnym, byśmy to przejście, które tam jest ujęte, dzisiaj psychologia by powiedziała, że chodzi o interioryzację wartości. Właśnie trochę może trudne stwierdzenie, mądre stwierdzenie, ale chodzi o to, żeby pewne wartości, w tym wypadku prawo i przykazania Boże, żeby były przeze mnie przyjęte do wewnątrz. Właśnie to jest ta interioryzacja, że to nie jest, że jakiś Bóg coś dał, Jakiś kościół coś dał, ktoś mi przedstawił jakiś regulamin i ja teraz muszę go przestrzegać. No muszę, bo ten Bóg patrzy, a kiedyś mnie rozliczy. W kościele też są różne przykazania, różne zasady. Skoro w nim jestem, to muszę przestrzegać. Ale gdyby zniknął kościół, gdyby okazało się, że też nie mam relacji z Bogiem, to się zupełnie z tego wycofuję. Właśnie ta interioryzacja polega na tym, że nie tylko kiedy jest strażnik i kiedy patrzy, ja dobrze to wykonuję, tylko to jest moje. Przyjmuję to za swoje i mówię tak, to jest dobre, to jest właściwe, to da mi wolność, to da mi szczęście i to mnie doprowadzi do ziemi obiecanej więcej. My wiemy, że idziemy w kierunku Boga, w kierunku wieczności. Te święta prowadzą nas również do zmartwychwstania. I dzisiaj możemy się tak pytać, czy to jest moje, czy to jest przyjęte, czy to ciągle jest zewnętrzne i jest pod jakimś przykazaniem i stróżem, i jakimś policjantem, który musi to wszystko weryfikować. Na ile dzisiaj wolni jesteśmy i już to słowo Jeremiaszowe się wypełnia. No powiedzielibyśmy, to jest piękne, nie trzeba będzie się pouczać, nikomu nie trzeba będzie mówić, jest niedziela, idziemy do kościoła, czy się pomodliłeś, yy, przypominać o tym, że jest piątek i będziemy pościć. No, dużo by nam w domach odpadło takich różnych rozmów między nami, czy namawiań, czy zachęcań, zachęcań naszych bliskich, kiedy wszyscy by poznali Pana i wiedzieli, jak postępować. Więcej, nie tylko jak postępować. Dlaczego tak postępować? Właśnie, że dobry jest Bóg i teraz daje mi dobre wskazówki, jak dobrze tutaj żyć, jak go nie stracić, jak nie popaść w niewolę i jak wejść w to spotkanie z Nim kiedyś w wieczności.
Dzisiejsza Ewangelia przygotowana w Kościele na tę niedzielę ukazuje nam dosyć szczególną scenę. Oto jest święto i podczas wśród tych, którzy przybyli do Jerozolimy na święto, pod, aby oddać pokłon Bogu, do miasta świętego, byli też niektórzy Grecy. Grecy nie chodzi koniecznie o narodowość, ale chodzi o to, że byli to nie Żydzi, najpewniej języka greckiego, którzy jakoś chcieli przylgnąć do Boga, sympatyzowali z wiarą objawioną i chcieli również w tym kontekście poznać Jezusa. Jezus musiał być już wtedy bardzo rozpoznawalnym nauczycielem, rabbim, kimś, kto gromadził wokół siebie całe tłumy. I również ci, którzy nie byli Żydami, byli bardzo ciekawi. Mówili, też chcemy Go poznać, chcemy zobaczyć, kim On jest, jak mówi. I, i również apostołowie to usłyszeli, a więc Filip i Andrzej, dwaj apostołowie, notabene o, im, o imionach pochodzenia greckiego, przychodzą do Jezusa i mówią, że no, Żydzi chcą, że Grecy właśnie chcą ujrzeć Jezusa. A Jezus daje dziwną odpowiedź. Zamiast powiedzieć, chodźcie, chodźcie, ja wam wszystko pokażę, ja wam teraz wyjaśnię życie, Pan Jezus nie daje się tak łatwo pociągnąć te, tej popularności, tym tłumom, że teraz wszyscy chcą Go zobaczyć, bo wie, że jeszcze nie wydarzyło się to, co najważniejsze. I dlatego Jezus mówi, Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Godzina nadchodzi. I na czym polega ta godzina? Jezus wyjaśnia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Słowa przedziwne, trudne, wymagające, wydawałoby się bardzo niepopularne wobec tych, którzy przychodzą, aby poznać Jezusa. Wydaje się, powinien zastosować tak politycznie albo dyplomatycznie rzecz biorąc jakieś słowa, takie zachęty, żeby ich przyciągnąć. Tymczasem mówi, tutaj dokonuje się coś bardzo ważnego. Ziarno musi najpierw umrzeć, aby wydać plon. My wiemy, że Jezus mówi o tajemnicy swojej śmierci i zmartwychwstaniu, że nie można przejść do nowego życia, nie można otrzymać nowego, pełnego życia, jeśli najpierw nie dokona się jakieś obumarcie, jakaś śmierć, jakieś poddanie się. Symbol ziarna, które wpada w ziemię po to, aby wydać plon, jest bardzo nośny, ponieważ wiemy, że ziarno nie może wyrosnąć w roślinę, wydać plon po prostu takie, jakie jest, takie powiedzmy suche i ładne. Ono musi wpaść w ziemię, tam musi przez różne mikroorganizmy dokonać się jakiś rodzaj gnicia, zepsucia, rozkładu tego ziarna i dopiero wtedy następuje wzrost czy rozwój nowego życia, nowej rośliny. Ale najpierw ta, ta symboliczna śmierć musi się dokonać. Jezus mówi oczywiście o swojej tajemnicy męki, śmierci, zmartwychwstania, ale mówi też coś o naszym życiu, bo Jezus mówi następnie, to się tyczy naszego życia. Kto kocha swoje życie, straci je i tak dalej. Co to znaczy w naszym życiu? Też są takie przestrzenie, które domagają się jakiegoś rodzaju śmierci, jakiegoś rodzaju poddania się albo odpuszczenia, że pozwolę sobie na jakiś rodzaj straty w moim życiu po to, aby z tej straty o wiele większe życie wytrysnęło. Czasem jest taka pokusa, żeby wszystko zachować, żeby niczego nie stracić, a jednocześnie mieć wszystko właśnie. Mieć cukierka i zjeść cukierka. Tymczasem Jezus mówi, jakaś strata jest konieczna, jakaś śmierć, jakieś obumieranie jest konieczne, ale po to, aby z tego jeszcze większe, wspaniałe życie wytrysnęło. To jest tajemnica paschalna, tajemnica, która nie przychodzi nam łatwo, aby w nią uwierzyć, a jeszcze trudniej, aby ją przeżywać. Ale mamy przewodnika w naszej wierze Chrystusa, który przed nami tę drogę przeszedł i wiemy, że idąc za Nim, również drogą obumierania i śmierci, dążymy do prawdziwego życia w zmartwychwstaniu wraz z Nim, wraz z Chrystusem.
Grecy chcą ujrzeć Jezusa, moglibyśmy powiedzieć, chcą poznać Jezusa i faktycznie dzisiejsza liturgia słowa daje nam wiele możliwości poznania Chrystusa, tego, jak zachowuje się przed męką, a w najbliższych dniach będziemy poznawać, jak w tą mękę wchodzi. I faktycznie w dzisiejszych czytaniach, zarówno w Ewangelii, jak i w drugim czytaniu z listu do Hebrajczyków możemy zobaczyć echa modlitwy Chrystusa w Getsemani, w tym ogrodzie oliwnym. Tam poznajemy Chrystusa, poznajemy Jego walkę, poznajemy Jego lęki, obawy, że tak po ludzku byśmy powiedzieli, boi się, po ludzku nie chce wchodzić w cierpienie, ale jednocześnie wie, że to jest dobre i zbawienne dla nas i wie, że jest Ojciec, który go będzie umacniał.
Sam w Ewangelii dzisiaj Chrystus mówi: teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Widzimy podobne słowa, które Chrystus powie później w Ogrodzie Oliwnym. Ojcze, niech mnie ominie ten kielich. Kiedy czytamy drugie czytanie, list do Hebrajczyków, słyszymy: Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za dni swoich doczesnych zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci. Do tego, który mógł go wybawić, czyli do Ojca. Zanosił te błagania. Dzisiaj mówi: Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Później w Getsemanie mówi: Ojcze, niech mnie ominie ten kielich. Właśnie widzimy Chrystusa bardzo mocno, widzimy Jego modlitwę. Wcześniej słyszeliśmy o tym, że Chrystus modlił się i wieczorem, i z nastaniem poranka, i całą noc spędził na modlitwie, i w dzień również był na modlitwie, i był na pustyni przez czterdzieści dni. Słyszeliśmy o tym, że się modli i dużo, i często, ale dzisiaj widzimy, jak się modli. Jeszcze bardziej będziemy mogli zobaczyć to w scenie w Ogrójcu. Widzimy Chrystusa, który się boi, poznajemy Go, jednocześnie widzimy, jak sam siebie przekracza. Nie tylko nas namawia do tego, żeby przekraczać te nasze różne trudności, o czym wspominał brat Paweł, właśnie, że coś stracić, to umieranie, my już wiemy, że ożywiające, ale ono zawsze jest bolące. Więc nie tylko Chrystus mówi, nie tylko naucza, ale dzisiaj chce dać przykład, jak zmaga się z tym, z tą godziną, która ma przyjść. I ta właśnie modlitwa w Ogrójcu jest tego przykładem. Dzisiaj te słowa, czy później ta refleksja w liście do Hebrajczyków. Widzimy, jak Chrystus już tutaj w pewnej decyzji się zmaga, jak umiera dla swojego komfortu, umiera dla swojego egoizmu, tego, co jest dobre i przyjemne, i godzi się na to wszystko. Ale właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę, Ojcze, wsław imię Twoje. I ten głos z nieba, który się rozlega. Właśnie Ojciec, który po raz kolejny w Ewangeliach mówi tak, to jest mój Syn, Jego słuchajcie, za nim idźcie, to jest mój Syn umiłowany, a teraz mówi, już wsławiłem i jeszcze wsławię. I ciekawa jest ta, to przyjęcie tych słów przez ludzi. Właśnie jedni mówią, chcemy ujrzeć Jezusa. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu o tym, że nie trzeba będzie pouczać, ale widzimy, że to nie jest takie proste czy oczywiste. Rozlega się głos z nieba, a jedni mówią, zagrzmiało, jeszcze inni mówią, anioł przemówił. Czyli widzimy trudność w tej komunikacji z Panem Bogiem, z rozpoznaniem. Dlatego widzimy, że to jest pewna droga, że to jest pewien etap, że to jest nasze wzrastanie duchowe, zbliżanie się do Chrystusa, tak jak ci Grecy. Idą do Filipa, Filip potem idzie do Andrzeja, a potem przychodzą do Jezusa Chrystusa. Widzimy, że jest to jakiś etap, poznajemy, bo ten głos może nam różnie zabrzmieć. Bóg Ojciec mówi wyraźnie i Chrystus wyraźnie to słyszy, a tłum słyszy albo anioła, albo słyszy grzmot. To może być pokazanie w jakiś sposób alegoryczny naszego życia duchowego.
Albo pewne rzeczy przyjmiemy za jakieś naturalne zjawiska, albo właśnie już zobaczymy zalążek życia duchowego, jakiegoś anioła, czyli kogoś, kogo daje nam Pan Bóg jako pośrednika, ale ostatecznie chodzi o to, żebyśmy sami usłyszeli Ojca, co mówi Ojciec o Jezusie, jak do Jezusa nas prowadzi, a potem, abyśmy sami mieli z Nim jak najlepszy kontakt.
Zapytaliśmy w kontekście pierwszego czytania, dokąd został wzięty prorok Jeremiasz po upadku Jerozolimy. Może A do Babilonii,
Może B do Egiptu
a może C do Libanu. Odpowiedź prawidłowa, którą opisuje sama Księga Jeremiasza, to jest ta druga, a więc wraz z tymi, którzy pozostali jeszcze w Jerozolimie i wraz z sekretarzem Baruchem, Jeremiasz został wzięty do Egiptu. Tam właśnie w Egipcie, według jednej z tradycji, został ukamienowany przez swoich rodaków za to, że głosił im prawdę. Obyśmy i my zawsze mieli taką odwagę być przy Chrystusie, nawet wtedy, kiedy domaga się to jakiegoś rodzaju umierania czy straty, wierząc zawsze, że tak jak było to z Chrystusem, tak samo i z nami. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo, ale jeśli obumrze, przyniesie plon obfity. Ku takiemu światłu tajemnicy paschalnej zmierzamy, obyśmy pełnią radością, z pełną radością mogli te święta przeżywać. Pokój.
i dobro.